Cześć moi drodzy, z tej strony Lego Fanka. Dzisiaj Wam pokażę, jakie zestawy LEGO kupiłam do tej pory w marcu. To zaczniemy chronologicznie. Pierwszym zestawem, który kupiłam, był jednorożec. Ja po prostu musiałam mieć ten zestaw. Jestem wychowana na kucykach Fili, na kucykach Pony i to był taki must have. Oczywiście skuszę się na złożenie jednorożca, chociaż są trzy łącznie budowle do złożenia. To jest ta seria Creator 3 w 1. Mam też taką oto egzotyczną papugę. Tutaj również się skuszę na ten tytułowy model, chociaż dwa pozostałe są równie ciekawe, jednak ta papuga, zobaczcie, jaka ona jest niesamowita. Niedługo to całą ptaszarnię będę mogła otworzyć, bo u mnie się tych papug po prostu tyle namnożyło przez ostatni czas. Następnie mamy coś większego, ale też z Kreatora. Tym razem ten zestaw z pieskami i tutaj mam dużą zagwozdkę, co złożyć, bo podobają mi się zarówno te trzy pieski, jak i ten sznaucerek z tym oto mopsikiem. I tutaj nie wiem, co złożyć. Jeszcze nie wiem. Chyba jednak pójdę na ilość, ale z drugiej strony te pieski są takie słodkie. Zobaczcie z tyłu pudełka. Tutaj jest jednak więcej gadżetów niż w pozostałych dwóch przypadkach. Ciężka decyzja to będzie. Nie wiem, czy ją tak szybko podejmę. No i na koniec trzy polybagi, o których mówiłam w panoramie, lecz nie powiedziałam, że je kupiłam. Pierwszy z nich to wielkanocne kurczaki i one będą mi pasować do wystawki wielkanocnej, którą planuję zrobić w pokoju. Być może będę ją pokazywać, zobaczymy, jak wyjdzie ona w praktyce. Następnie mamy trening quidditcha, na który się skusiłam ze względu na figurkę, ale konstrukcja również jest bardzo przyjemna. Złoty znicz, tutaj kilka ciekawych elementów się znajdzie. I na koniec mamy Wajanę oraz Zatokę Delfinów. I tego zestawu w ogóle nie planowałam kupić, ale brakowało mi jednego grosza do Allegro Smart. No i musiałam się na coś skusić, bo przecież nie będę płacić 10 zł za wysyłkę tak tanich polybagów, bo one kosztowały około 20-25 zł za sztukę. Także padło na Wajanę, w ogóle jest przeurocza. Mam już jedną figurkę Wajany, ale akurat nie mam tej, więc tym bardziej się cieszę, że jest to ta nowa wersja ludzika. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Napiszcie w komentarzu, jakie zestawy LEGO planujecie kupić w marcu, czy może jednak czekacie na kolejne miesiące, bo one będą bardzo obfite w klockowe nowości. Trzymajcie się cieplutko.